Witam Was serdecznie. Dzisiaj zaczniemy od zadania pierwszego z informatora maturalnego. Przeczytajmy treść zadania. O dwóch pierwiastkach umownie oznaczonych literami X i Z wiadomo, że konfigurację elektronową atomu pierwiastka X w jednym ze stanów wzbudzonych, podkreślamy, bo jest to ważna informacja, przedstawia zapis. Ok, mamy konfigurację. Kolejna informacja. Łączna liczba elektronów na ostatniej powłoce i na podpowłoce trzy D atomu w stanie podstawowym pierwiastka Z jest dwa razy większa od liczby elektronów walencyjnych atomu pierwiastka X. W takim razie mamy konfigurację stanu wzbudzonego pierwiastka X i dalej informację również o pierwiastku Z, które łączą się z pierwiastkiem X. Więc zaczynamy od X. Spójrzcie, że mamy podaną konfigurację wzbudzoną. No to w takim razie pamiętajmy o tym, że w stanie wzbudzonym elektron zostanie przeniesiony na dalszą podpowłokę, w naszym przypadku na trzy P. Jest to podpowłoka o wyższej energii, stąd wiemy, że ten elektron musiał się przenieść w takim razie tu, a był on pierwotnie w trzy S. To znaczy na początku mieliśmy trzy S dwa, jeden elektron przeszedł i trzy P dwa. Ten zapis, który tutaj macie, dotyczy stanu podstawowego. Czyli dzięki temu możemy już patrząc na układ okresowy określić, co to za pierwiastek. Idziemy do trójeczki. Przypominamy, że jest tu blok S, tu blok P, a tu blok D. No i mamy przejść trzy S dwa, trzy S dwa, dwa kroki w bloku S i potem trzy P dwa. trzy P dwa. Jesteśmy tutaj. Zwróćcie uwagę, że doszliśmy do S I krzemu, który znajduje się w czternastej grupie i w bloku P. Zapisuję symbol pierwiastka S I, numer grupy czternaście i symbol bloku P. To już wiemy. Lecimy dalej. Łączna liczba elektronów na ostatniej powłoce i na podpowłoce trzy D atomu w stanie podstawowym pierwiastka Z jest dwa razy większa od liczby elektronów walencyjnych atomu pierwiastka X. Czyli zastanówmy się, gdzie są elektrony walencyjne. Pamiętamy, że znajdują się one na ostatniej powłoce w przypadku pierwiastków grup głównych, czyli w naszym przypadku mamy trzy S dwa i trzy P dwa. Jest to ostatnia, bo zwróćcie uwagę, że mamy jeden, dwa, trzy, czyli na ostatniej, czyli na trójce mamy dwa plus dwa, cztery elektrony.
I teraz mamy ich dwa razy więcej, czyli cztery razy dwa, osiem elektronów w pierwiastku Z. Spójrzmy, jak one są rozłożone. Znajdują się one na ostatniej powłoce i na podpowłoce trzy D. W takim razie mamy trzy D i ostatnią powłokę. Pamiętajcie, żeby wejść tutaj do trzy D, no to przed trzy D mamy jeszcze cztery S. cztery S. No i musimy rozłożyć osiem elektronów. No to zaczynamy. cztery S dwa, osiem minus dwa zostanie nam sześć, czyli trzy D sześć. Sprawdzamy, co to za pierwiastek. Zaznaczam na układzie cztery S dwa i trzy D sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No i mamy, jest to żelazo, czyli symbol pierwiastka żelazo. Znajduje się on w ósmej grupie i symbol bloku to D. Idziemy do zadania jeden kropka dwa. Jest to kontynuacja zadania pierwszego z informatora maturalnego. Wpisz do tabeli wartości dwóch liczb kwantowych, głównej i pobocznej, opisujące stan kwantowo-mechaniczny jednego z niesparowanych elektronów o najwyższej energii atomu pierwiastka X w przedstawionym stanie wzbudzonym. Stan wzbudzony pierwiastka X mieliśmy przedstawiony wcześniej w informacji zadania pierwszego. My musimy określić główną oraz poboczną liczbę kwantową dla elektronów o najwyższej energii, które to będą niesparowane, znajdują się w trzy S i w trzy P, ale te o najwyższej energii będą znajdowały się w trzy P. No to określajmy. Główna liczba kwantowa oznacza numer powłoki, na której znajduje się elektron. Pamiętamy, że decyduje ona o wielkości orbitalu, czyli numer powłoki, numer okresu w naszym przypadku to trzy, czyli n równa się trzy. Natomiast poboczna liczba kwantowa określa typ podpowłoki, którą zajmuje dany elektron w danej powłoce. W naszym przypadku mamy trzy P. Przypominamy, że dla bloku S jest to wartość zero, dla bloku P jest to wartość jeden, no i dla bloku D jest to wartość dwa. W naszym przypadku mamy trzy P, wybieramy tą odpowiedź, czyli wartość jeden. Mam nadzieję, że jest to proste. Lecimy do zadania jeden kropka trzy. Jest to kontynuacja zadania pierwszego z informatora maturalnego. Przedstaw pełną konfigurację elektronową jonu Z dwa plus w stanie podstawowym. Zastosuj zapis konfiguracji elektronowej z uwzględnieniem podpowłok. Czyli musimy zaprezentować pełną konfigurację jonu Z dwa plus, czyli kationu dwudodatniego. Z, nasz pierwiastek Z to żelazo, czyli tworzymy jon Fe dwa plus. Zwróćcie uwagę, że żelazo jest w bloku D. W przypadku metali z bloku D, tworząc kationy, najpierw zabieramy elektrony z orbitalu S, a dopiero potem z orbitalu D. Musicie zapamiętać, to jest bardzo ważna informacja. Czyli lecimy po kolei. W jeden S dwa nic się nie zmienia. Potem mamy dwa S dwa, dwa P sześć, trzy S dwa, trzy P sześć. No i teraz tutaj, uwaga, powiedzieliśmy, że musimy najpierw zabrać elektronu z orbitalu S. Normalnie mielibyśmy cztery S dwa, ale zwróćcie uwagę, że mamy ładunek dwa plus, czyli zabieramy dwa elektrony. To znaczy w naszym przypadku, gdy mieliśmy cztery S dwa, musimy to usunąć. I zostaje nam jedynie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czyli trzy D sześć. Zapamiętajcie to, bo to jest bardzo częsty błąd popełniany przez uczniów, że z przyzwyczajenia zabierają to z samego końca zapisu swojego, czyli z trzy D, a nie z cztery S. Rozwiązanie poprzedniego zadania przyszło Ci z łatwością, a może wręcz przeciwnie, okazało się trudniejsze niż się spodziewałeś? Niezależnie od tego, czy szukasz nowych wyzwań, czy chcesz lepiej zrozumieć podstawy, zawsze warto rozwijać swoją wiedzę, szczególnie z chemii. Zapraszamy na zajęcia z chemii, zarówno osoby, które chcą stawić czoła wyzwaniom, jak i tych uczniów, którzy potrzebują solidnych podstaw. W AgChem prowadzimy lekcje stacjonarnie oraz online, dostosowując materiał do Twoich potrzeb. Nie pozwól, by trudności Cię zatrzymały. Odkryj, że chemia może być prosta i fascynująca. Razem osiągniemy więcej.